Dzień dobry, dzień dobry. W takich chwilach wie się, że 17 lat temu nie popełniło się błędu i jest się z właściwym człowiekiem przez całe życie. Auto zaśnieżone było. Byłam sobie w toalecie, szykowałam się do pracy, a mój małżonek w tym czasie odpalił mi samochód i odśnieżył. Także to jest takie małe gesty, to jest najważniejsze. Szybko do pracy. Dzisiaj będzie u mnie na obiad dla pracowników taki poczęstunek świąteczny i pokażę Wam dokładnie, co Islandczycy jedzą. Już trochę widzieliście na imprezie firmowej, będzie podobnie, ale trochę więcej Wam może poopowiadam dzisiaj. I zadanie takie, te kolacje, poczęstunki świąteczne nazywają się Jólahlaðborð, więc możecie spróbować wymówić. Nie jest to taki łamaniec językowy jak Eyjafjallajökull, <laughs> ale Jólahlaðborð też, jak ktoś widzi napis, to zastanawia się, o co kaman. O, ktoś pytał, jest godzina za 20 11. Wcale nie jest za jasno. Mamy Jóla síld z gravlax sosa. Tutaj jest z burakami, zwykły taki marynowany i curry. To jest gravlax, czyli marynowany łosoś, wędzony łosoś, pasztet z renifera i pasztet z ryby. To jest curry, to jest z burakami, to jest w sosie tym gravlax, a to jest ten zwykły marynowany.
Mhm.
Origami? Yeah, I have black
Nie.
Loftur. Chocolate. Ha.
Súkkulaði og döðlur.
Ha.
Dodlur.
Döðlur.
Ale co za różnica?
Daktyle to są.
To nie jest czekolada.
Czekolada i daktyle.
A mówisz, że nie ma czekolady?
No bo...
A, widzisz? Widzisz?
Dobrze, jest czekolada, są daktyle, owoce i bita śmietana.
No, a można?
To jest pasztet z tego miłego zwierzątka.
Pasztet. Ale jadłam dobry. Wczoraj próbowałam.
To jest sos z jagodami.
O.
To jest sałatka, jabłko, majonez i no jak się nazywa? Śmietana.
Mhm.
Half, já. Já, velkomin. To jest fiski pate z ryby. No i dwa...
To mogę zrobić fotę?
Tak.
Póki
Przeszkadzam ci? Ris à la menthe. Ris à la menthe.
Taki Cześć.
No, ryż na mleku. No mieliśmy Was dzisiaj zabrać w takie fajne miejsce, ale niestety musiałam awaryjnie zostać w pracy dłużej za koleżankę. No i się nie udało, no ale trudno. Siła wyższa. Także mam nadzieję, że jeszcze uda nam się zabrać Was w jakieś fajne miejsca. Coś jeszcze będzie się działo tutaj u nas we wsi, w mieście, przepraszam. I do zobaczenia w następnym dniu. Ubierałaś sama spodnie? Mhm. Wow! I to z suchą pieluchą. Mhm. Się wykąpać. Gdzie mam iść?
Tam.
I co będziemy robić? Bawić? A mogę się wykąpać i będziemy się bawić? No proszę. Mama się wykąpie, dobra?
Tutaj. Tu.
Dawaj szybko do siebie, do pokoju. Gdzie szafa jest? Do pokoju. Go! Tak, wszyscy przyjaciele już czekają na ciebie. Sium, sium. I kto jeszcze tu czeka na ciebie? No, ubrana w piżamie jest nawet, w Biedronki. A ja gdzie?